Pracowałeś całe życie. Odkładałeś ile mogłeś i teraz w końcu myślisz o odpoczynku. Ale co jeśli powiem ci, że nieświadomie możesz wyrzucać te wszystkie pieniądze do kosza? Twoje plany na spokojną starość mogą runąć z powodu siedmiu błędów, które popełnia wiele osób i dostrzega je dopiero wtedy, gdy jest już za późno. Czy masz pewność, że twój majątek jest bezpieczny? Czy może ryzykujesz, że twoje oszczędności znikną w chwili, gdy będą ci najbardziej potrzebne? Jeśli nie chcesz przeżywać trudności na starość, być zależnym od dzieci lub patrzeć, jak twój standard życia spada, zostań ze mną do końca tego filmu. Pokażę ci siedem fatalnych błędów, które mogą zrujnować twoją emeryturę. I co najważniejsze, jak uchronić się przed każdym z nich. Pomyśl ze mną. Pracowałeś przez dekady, walczyłeś, by wychować dzieci, płaciłeś rachunki i zawsze robiłeś, co mogłeś. Teraz, na emeryturze, chciałeś po prostu żyć spokojnie, nie martwiąc się o pieniądze, prawda? Tyle, że dla wielu osób rzeczywistość wygląda zupełnie inaczej. Ilu emerytów znasz, którzy ledwo wiążą koniec z końcem, którzy muszą wybierać między kupnem leków a opłaceniem rachunku za prąd, którzy rezygnują z wyjść, podróży, życia, bo po prostu nie starcza im pieniędzy? Może sam już poczułeś ten ścisk w żołądku. Otwierasz portfel, patrzysz na saldo w banku i myślisz, to musi wystarczyć, ale czy wystarczy? Ten niepokój nie pojawia się nagle. Narasta powoli, niemal niezauważalnie. Najpierw rezygnujesz z obiadu z przyjaciółmi. Potem odkładasz wizytę u lekarza. Apteka staje się miejscem, gdzie musisz liczyć każdy grosz przy kasie. A strach zaczyna cię ogarniać. Czy będę musiał prosić dzieci o pomoc? Czy będę musiał sprzedać dom? Tego rodzaju troski obciążają psychicznie i ranią, bo po całym życiu niezależności uzależnienie się od innych boli. Czujesz, że tracisz kontrolę, tracisz wolność. Każda prośba o pomoc wydaje się obarczona spojrzeniem pełnym dezaprobaty lub westchnieniem znużenia po drugiej stronie. Prawda jest taka, że to dotyka więcej osób niż myślisz. I w większości przypadków powód jest ten sam. Błędy finansowe popełniane przez lata. Drobne potknięcia, które początkowo wydawały się nieistotne, ale później stały się pułapkami, które pochłonęły majątek wielu ludzi. Dobra wiadomość jest taka, że nadal możesz tego uniknąć. Możesz zabezpieczyć to, co zbudowałeś i zapewnić sobie emeryturę taką, jaką zawsze sobie wyobrażałeś. Godną, spokojną i niezależną od nikogo. Ale żeby to zrobić, musisz wiedzieć, gdzie czają się zagrożenia. Musisz poznać siedem fatalnych błędów, które już pogrążyły tak wielu emerytów. A pierwszy z nich jest tak powszechny, że być może sam już wpadłeś w tę pułapkę, nawet o tym nie wiedząc. I zwróć uwagę, ostatni błąd jest najgroźniejszy ze wszystkich, bo nie daje żadnych ostrzegawczych sygnałów od razu. Dzieje się po cichu, a gdy to zauważysz, szkody są już wyrządzone. Dlatego zostań ze mną do końca. Każdy z tych błędów może być tym, co oddzieli spokojną emeryturę od lat pełnych zmartwień i wyrzeczeń. Błąd jeden. Ufać, że emerytura państwowa zapewni ci spokojną starość. Wielu ludzi żyje w przekonaniu, że po przejściu na emeryturę państwowa emerytura rozwiąże wszystkie problemy. W końcu pracowałeś, płaciłeś składki, zrobiłeś swoje. Ale co jeśli powiem ci, że to zaufanie jest jednym z największych błędów, jakie popełniają emeryci? Błąd, który już zniszczył finansowy spokój tysięcy osób. Kwota emerytury wydaje się dobra, do czasu, aż wpłynie na konto. Gdy to nastąpi, nadchodzi szok. To mniej niż się spodziewałeś. I nawet jeśli na początku wydaje się wystarczać, z biegiem miesięcy zauważasz, rachunki rosną, a twoja emerytura nie. Prąd, gaz, jedzenie, wszystko drożeje. Twoje pieniądze nie. A teraz wyobraź sobie, że nagle potrzebujesz lekarza lub dentysty, który liczy sobie słono. Takie wydatki pojawiają się, a po sześćdziesiątce są jeszcze częstsze. Kto już jest na emeryturze, wie, zdrowie kosztuje i to sporo. A co jeśli zatka się rynna? Piec padnie zimą, lodówka przestanie działać. Te nieprzewidziane wydatki przychodzą bez ostrzeżenia. Czy twoja emerytura to pokryje? Zazwyczaj nie. Gdy ludzie to sobie uświadamiają, muszą ciąć wydatki, rezygnować z leków, rozrywek, a w smutnych przypadkach prosić dzieci o pomoc. To jest pierwszy wielki błąd. Myślenie, że publiczna emerytura wystarczy. Jest podstawą, wsparciem, ale nie może być wszystkim. Życie tylko z niej to balansowanie na krawędzi, z nadzieją, że nic się nie wydarzy. Co więc robić? Myśl o dodatkowych źródłach dochodu. Nie musi być to skomplikowane. Proste inwestycje mogą zapewnić miesięczne wpływy uzupełniające emeryturę. Słyszałeś o obligacjach skarbowych? Pożyczasz państwu pieniądze i otrzymujesz odsetki. Bezpieczne i proste. Albo fundusze nieruchomości, które wypłacają czynsze bez konieczności posiadania mieszkania. Takie decyzje dziś gwarantują, że w przyszłości będziesz miał wolność i bezpieczeństwo, bo poleganie tylko na emeryturze to stąpanie po cienkim lodzie. Może utrzyma cię przez chwilę, ale wystarczy jeden błąd i toniesz. Błąd dwa. Brak planowania wydatków na zdrowie. Z wiekiem ciało daje znać. Ta lekka dolegliwość nie mija, wzrok się pogarsza, zwykła grypa kładzie cię na dłużej. Normalne, wiek przychodzi. Problem w tym, że wielu ludzi zapomina, że wraz z nim rosną wydatki na zdrowie i są one wysokie.
Dziś możesz czuć się dobrze i myśleć, nie będę wydawać dużo na lekarzy. Niebezpieczne. Zdrowie potrafi się pogorszyć nagle. Jeden niepokojący wynik i nagle wizyty, leki i zabiegi stają się codziennością. Koszty są ogromne. Prywatne badania są drogie. Operacje jeszcze bardziej. Nawet zwykłe wizyty u lekarza uderzają po kieszeni, a leki? Nadciśnienie, cholesterol, cukrzyca, lista rośnie. Dlatego zacznij odkładać choćby niewielką kwotę na rezerwę zdrowotną. Ważne, by zacząć. Przyjrzyj się też swojej polisie zdrowotnej. Wielu emerytów płaci za drogie, niedopasowane pakiety. Są specjalne oferty dla seniorów, lepiej dostosowane do ich potrzeb. Błąd trzy. Wypłacenie całego zgromadzonego funduszu i wydanie bez planowania. Po dekadach pracy nadchodzi ten długo wyczekiwany dzień. Zgromadzony fundusz wpływa na konto. Może to być pracowniczy plan kapitałowy, indywidualne konto emerytalne lub inny plan. Patrzysz na saldo i czujesz ulgę. Być może nigdy nie widziałeś tylu pieniędzy naraz. Teraz jestem bezpieczny, myślisz. Tylko że to myślenie wpędziło już wiele osób w kłopoty. Szybko pojawiają się zachcianki. Wymiana samochodu, remont domu, pomoc dla dziecka, wymarzona podróż i zaczynasz wydawać. W końcu pracowałeś całe życie, zasługujesz na to, by korzystać. Ale to, co wydaje się wolnością, w rzeczywistości jest pułapką. Kilka miesięcy później zauważasz, że saldo topnieje. Pieniądze, które miały starczyć na długo, znikają szybciej niż myślałeś. Nagle orientujesz się, że znaczna część już przepadła. Uczucie spokoju zamienia się w niepokój. Co zostaje? Tylko państwowa emerytura. I znowu zaczynasz liczyć, zaciskać pasa, rezygnować z tego, co lubisz. To trzeci fatalny błąd. Traktowanie zgromadzonego funduszu jako nagrody do wydania, a nie jako rezerwy na resztę życia. Te pieniądze nie są na szaleństwa. To twoja nowa pensja rozciągnięta na nadchodzące lata. Muszą pracować dla ciebie, co miesiąc wpadając na konto, uzupełniając emeryturę i dając ci poczucie bezpieczeństwa. Co więc zrobić? Gdy środki wpłyną na konto, powstrzymaj impuls. Zainwestuj. Poszukaj bezpiecznych form lokowania, które zapewnią miesięczny dochód. W Polsce wielu emerytów część środków lokuje na długoterminowych lokatach, w obligacjach skarbowych lub innych instrumentach o stałym dochodzie. Dzięki temu pieniądze pracują, a ty co miesiąc masz dodatkowy wpływ. Inną opcją są fundusze nieruchomości lub akcje spółek dywidendowych. Nie naruszasz kapitału, a co miesiąc otrzymujesz środki na pokrycie wydatków. Ten fundusz to nie wygrana na loterii. To poduszka, która chroni cię przed nieprzewidzianymi sytuacjami. Dzięki niemu możesz żyć godnie i spokojnie przez kolejne lata. Jeśli wszystko wydasz, w przyszłości możesz stać się zależny od dzieci lub mieć nadzieję, że nic złego się nie wydarzy. A po całym życiu pracy Nikt nie zasługuje na to, by kończyć w ten sposób. Błąd cztery. Nadmierna pomoc finansowa dla dzieci i wnuków. Pracowałeś całe życie, wychowałeś dzieci z poświęceniem, pomagałeś w trudnych chwilach, robiłeś wszystko, by miały lepiej niż ty. To naturalne, że teraz na emeryturze chcesz dalej wspierać. W końcu to twoja rodzina, kochasz ich. A gdy dziecko lub wnuk czegoś potrzebuje, serce bierze górę. Często jednak ta pomoc przeradza się w ciężar nie do udźwignięcia. Wyciągasz oszczędności, by spłacić długi syna. Kupujesz wnukowi pierwszy samochód. Bierzesz kredyt, by pomóc w zakupie mieszkania. Albo opłacasz raty, których oni nie są w stanie uregulować, bo stracili pracę. Na początku wydaje się, że wszystko jest w porządku. Czujesz, że robisz to, co słuszne, wspierasz tych, których kochasz. Ale z czasem zauważasz, że pieniądze, które miały zapewnić ci spokojną starość, topnieją. Co gorsza, ta pomoc, która miała być jednorazowa, staje się czymś stałym. I nagle nie wiesz, jak powiedzieć nie. To czwarty fatalny błąd. Przedkładanie bezpieczeństwa finansowego dzieci i wnuków nad własne. Brzmi brutalnie, ale to prawda. Możesz chcieć pomagać wszystkim, ale jeśli robisz to bez granic, to ty sam możesz w przyszłości potrzebować pomocy. I oto szczegół, o którym nikt nie mówi. Twoje dzieci często przyzwyczajają się do tej pomocy. Widzą cię jako awaryjne źródło wsparcia. Wiedzą, że gdy coś pójdzie nie tak, pomożesz. Nie robią tego ze złej woli, po prostu wiedzą, że mogą na ciebie liczyć. Ale czy ty możesz liczyć na nich? A co, gdy to ty będziesz potrzebować pomocy? Kto opłaci twój drogi pakiet medyczny, gdy składki wzrosną? Kto zapłaci za twoje leki i opiekę, gdy zachorujesz? Dlatego musisz stawiać granice. Nie chodzi o to, by odwrócić się od bliskich. Chodzi o ochronę siebie, bo jeśli teraz nie zadbasz o siebie, później możesz wpaść w ten sam schemat. Będziesz finansowo zależny od dzieci. A uwierz, nikt tego nie chce. Zawsze, gdy dziecko lub wnuk prosi cię o wsparcie finansowe, zadaj sobie pytanie, czy mogę pomóc, nie narażając własnego bezpieczeństwa w przyszłości? Jeśli odpowiedź brzmi nie, musisz umieć powiedzieć nie. Nie miej z tego powodu wyrzutów sumienia. Twój największy prezent dla rodziny to pewność, że nigdy nie będziesz dla nich ciężarem. Błąd pięć. Trzymanie wszystkich pieniędzy na koncie oszczędnościowym. Pracowałeś ciężko, odkładałeś ile mogłeś i teraz, na emeryturze, chcesz mieć poczucie bezpieczeństwa. Dlatego wielu emerytów podejmuje decyzję, która wydaje się najrozsądniejsza. Umieszcza wszystkie oszczędności na koncie oszczędnościowym i sądzi, że tam są one bezpieczne. Patrzysz na saldo i czujesz ulgę. Moje pieniądze są tam, leżą bezpiecznie.
Mogę je wypłacić w każdej chwili, jeśli zajdzie potrzeba. To powszechne myślenie, ale właśnie dlatego, że wydaje się takie bezpieczne, stało się jedną z największych pułapek finansowych dla emerytów, bo to, czego wiele osób nie dostrzega, to fakt, że trzymanie wszystkich pieniędzy na koncie oszczędnościowym to cicha forma tracenia majątku. Nie widzisz, jak pieniądze znikają, ale ich wartość maleje z miesiąca na miesiąc. Dzieje się tak, ponieważ koszty życia rosną. Ceny w sklepach idą w górę, rachunki za energię, gaz, zdrowie, wszystko drożeje, a oprocentowanie konta oszczędnościowego prawie stoi w miejscu. W praktyce oznacza to, że kwota na koncie pozostaje taka sama lub rośnie nieznacznie, ale to, co możesz za nią kupić, maleje. Odczuwasz to na własnej skórze. Ten sam koszyk zakupów, który rok temu kosztował dwieście złotych, dziś kosztuje dwieście pięćdziesiąt złotych, a co gorsza, ten proces powtarza się co roku. To jak wyścig, w którym ceny biegną szybko, a twoje pieniądze poruszają się o lasce. To właśnie inflacja. Jeśli jej nie pilnujesz, pożera twoje oszczędności. Możesz pomyśleć, ale ja nie znam się na inwestycjach i nie chcę ryzykować pieniędzy, które gromadziłem przez całe życie. Ten lęk jest zrozumiały. Ale są bezpieczne alternatywy, które dają większy zysk niż konto oszczędnościowe i chronią twoje oszczędności przed spadkiem wartości. W Polsce wielu emerytów wybiera obligacje skarbowe indeksowane inflacją. Zapewniają one, że twój zysk rośnie wraz z cenami, co oznacza, że nie tracisz siły nabywczej. Inna opcja to lokaty terminowe. Oferują lepsze oprocentowanie niż zwykłe konto oszczędnościowe i są chronione przez Bankowy Fundusz Gwarancyjny. Możesz tam ulokować część oszczędności, wiedząc, że są bezpieczne i zarabiają więcej. Istnieją też fundusze inwestycyjne o niskim ryzyku, które inwestują w bezpieczne papiery wartościowe i mogą być dobrą opcją, by osiągnąć nieco większy zysk bez narażania kapitału na duże wahania. Klucz to dywersyfikacja. Nie musisz od razu wycofywać wszystkiego z konta oszczędnościowego. Możesz zacząć stopniowo, przenosząc część środków do instrumentów, które lepiej chronią przed inflacją. W ten sposób oszczędności, które gromadziłeś przez całe życie, będą wystarczające, by zapewnić ci spokój na długie lata. Błąd sześć. Brak funduszu awaryjnego. Wyobraź sobie, że nagle zimą psuje się piec w twoim domu. Albo budzisz się z potwornym bólem i musisz iść prywatnie do lekarza, bo publiczna służba zdrowia jest przeciążona. Albo co gorsza, poślizgniesz się w domu, złamiesz biodro i będziesz potrzebował pilnej operacji oraz rehabilitacji. Takie sytuacje nie są rzadkością. Zdarzają się ciągle, a na emeryturze jeszcze częściej. Tymczasem wielu ludzi przechodzi na emeryturę, nie biorąc tego pod uwagę, a potem, gdy pojawia się nagła potrzeba, muszą szybko zdobyć pieniądze.
Jeśli nie masz odłożonych środków, co wtedy? Musisz wypłacić pieniądze z inwestycji długoterminowych, zrywasz je przed terminem i tracisz dużą część odsetek. Albo co gorsza, bierzesz kredyt, a banki nie mają litości. Wysokie odsetki, ciężkie raty i zanim się obejrzysz, nagła sytuacja zmienia się w finansową pętlę, która co miesiąc pożera twoją emeryturę. To szósty fatalny błąd. Brak funduszu awaryjnego. Czym jest taki fundusz? To suma odłożona na osobnym koncie, którą możesz wypłacić w każdej chwili, bez formalności i bez utraty zysków. Jest przeznaczona wyłącznie na niespodziewane wydatki i tylko na nie. Ile powinien wynosić? Najlepiej by pokrywał wydatki na życie przez trzy do sześciu miesięcy. Jeśli na utrzymanie wydajesz trzy tysiące złotych miesięcznie, staraj się mieć odłożone od dziewięciu tysięcy do osiemnastu tysięcy złotych na nagłe potrzeby. Gdzie trzymać te pieniądze? Na rachunku oszczędnościowym lub krótkoterminowej lokacie. Dają one nieco większy zysk niż zwykłe konto, a jednocześnie pozwalają wypłacić środki w każdej chwili bez utraty odsetek. Ten fundusz nie jest po to, żeby zarabiać. Jest po to, byś miał dostęp do pieniędzy, gdy niespodziewanie ich potrzebujesz. Bo w sytuacjach awaryjnych liczy się czas. Musisz działać od razu, a nie czekać tydzień na wypłatę z lokaty. Posiadanie takiego funduszu to spokój. Wiesz, że jeśli coś pójdzie nie tak, nie musisz dzwonić do dzieci po pomoc ani zadłużać się. Masz kontrolę nad sytuacją. Błąd siedem. Wierzyć, że nigdy nie będziesz potrzebować opieki specjalistycznej. Gdy myślimy o przyszłości, naturalnie wyobrażamy sobie, że będziemy się starzeć w zdrowiu, samodzielni, zajmując się swoimi sprawami, dbając o dom, odwiedzając dzieci i wnuki, kiedy tylko zechcemy. Nikt nie lubi myśleć o tym, że może kiedyś potrzebować pomocy przy tak prostych czynnościach jak wstawanie z łóżka, kąpiel czy zakupy. Ale prawda jest taka, że starość dotyka każdego i dla każdego wygląda inaczej. Dziś możesz być zdrowy, aktywny, pełen energii, ale co za pięć dziesięć lat? A co jeśli nagle przytrafi ci się domowy wypadek, upadek, który ograniczy twoją sprawność, albo pojawi się choroba wymagająca codziennej opieki, jak udar czy Alzheimer? Wielu ludzi unika takich myśli, to zrozumiałe. Utrata samodzielności przeraża, ale ignorowanie tej możliwości to błąd, który zrujnował życie wielu emerytów. Bo gdy ten moment nadejdzie, a ty nie będziesz na niego przygotowany, wybory są ograniczone i żaden nie jest łatwy. Będziesz musiał zatrudnić opiekuna lub pielęgniarza do pomocy w domu, a tacy specjaliści są drodzy. W poważniejszych przypadkach konieczny może być pobyt w domu opieki, który zapewni odpowiednią pomoc, a koszty takich placówek są jeszcze wyższe. Jeśli nie będziesz mieć środków, ten ciężar spadnie na twoją rodzinę. Twoje dzieci, które mają już własne obowiązki, Będą musiały podjąć się tego finansowego i emocjonalnego wysiłku. A przecież wiesz, jak jest. Nie zawsze będą mogły udźwignąć ten ciężar. Efekt? Opieka, jaką otrzymasz, będzie taka, na jaką ich stać, niekoniecznie taka, jakiej potrzebujesz. Wielu starszych ludzi trafia w niezręczne, krępujące sytuacje, zdani na rodzinę, która, choć pełna dobrych chęci, często nie ma odpowiednich umiejętności, by zapewnić właściwą opiekę. To siódmy fatalny błąd. Wierzyć, że ciebie to nigdy nie spotka. Co więc zrobić? Pierwszy krok to zaakceptować, że taka sytuacja może się zdarzyć. Drugi, przygotować się finansowo, żebyś w razie potrzeby miał środki na opiekę i nie musiał obciążać bliskich. Możesz zacząć od przeznaczenia części swoich inwestycji na ten cel. Istnieją też specjalne ubezpieczenia opiekuńcze, ubezpieczenie opiekuńcze, które pokrywają koszty opiekunów lub domów seniora w razie utraty samodzielności. To produkty mało popularne, ale mogą zdecydować o tym, czy będziesz żył z godnością, czy zdany na łaskę innych. To planowanie nie jest pesymizmem. To troska o to, byś miał wybór nawet w trudnych chwilach. Żebyś mógł zdecydować, czy wolisz opiekę w domu, czy w placówce zapewniającej komfort i szacunek. Żebyś miał kontrolę nad tym, jak spędzisz późne lata. To był ostatni z naszej listy błędów i może najtrudniejszy, bo uderza w naszą bezbronność. Ale właśnie dlatego trzeba go zapobiec, zanim będzie za późno. Teraz, gdy znasz siedem błędów, które mogą zrujnować twoją emeryturę, pozostaje pytanie, co z tym zrobisz? Bo skoro dotrwałeś do tego momentu, znaczy to, że zależy ci na twojej przyszłości. Nie chcesz przecież dożyć siedemdziesięciu, osiemdziesięciu lat i znaleźć się bez pieniędzy, zależny od innych, odmawiając sobie podstawowych rzeczy, byle przeżyć. Wiem, że możesz pomyśleć, ale ja już popełniłem kilka z tych błędów. Czy jest jeszcze czas, żeby to naprawić? Tak, jest. Zawsze jest czas, by zacząć dbać o swój majątek. Jedyną rzeczą, której teraz nie możesz zrobić, jest zignorowanie tego, czego się dowiedziałeś. Bo czas nie czeka. Każdy miesiąc, w którym nie przejmujesz kontroli nad swoją emeryturą, to miesiąc, w którym twoje ryzyko rośnie. Co więc możesz zrobić już dziś? Po pierwsze, przeanalizuj swoją sytuację. Zastanów się, czy za bardzo nie polegasz na samej emeryturze. Sprawdź swój zgromadzony kapitał. Czy masz fundusz awaryjny? Jak inwestujesz swoje oszczędności? Czy twój plan zdrowotny na pewno cię chroni? Czy pomyślałeś już o zabezpieczeniu się na wypadek potrzeby opieki w przyszłości? Po drugie, porozmawiaj z rodziną.
Nie bój się ustalić granic w sprawach finansowych. Twoi bliscy muszą zrozumieć, że dbając o swoje pieniądze, dbasz również o ich spokój w przyszłości. Po trzecie, zasubskrybuj nasz kanał. To dopiero początek. Regularnie publikujemy porady i strategie, które pomogą Ci chronić swoje pieniądze i zapewnić sobie godną emeryturę bez nieprzyjemnych niespodzianek. Decyzja należy do Ciebie. Pracowałeś całe życie. Teraz nadszedł czas, by upewnić się, że będziesz cieszyć się tym, co zbudowałeś, a nie patrzeć, jak wszystko wymyka ci się z rąk. Zadbaj o swoją przyszłość. To twój najcenniejszy majątek.